Witam Was wszystkich serdecznie. Dziś chcę uderzyć w kebab, czyli pójść do takiej restauracji o nazwie Lawino i zamówić sobie kebaba w bułce. Tutaj się to nazywa Duna, w Polsce w bułce, a w cieście w Polsce to się tu nazywa durum. No ja sobie zamówię dzisiaj Duna. Co wam mogę powiedzieć o tej restauracji? Po prostu kiedyś, jak była korona, nadeszła korona, to nie wolno było wejść do lokalu, tylko trzeba było sobie spod lokalu, ktoś tam wyskakiwał, zrobiło się zamówienie, poczekało się na dworze, był tam stolik, popielniczka i tak dalej i dwa krzesełka. No i ten gość tam poskładał tego kebaba i przyniósł, nie? No i tak to zostało. I też nie wolno wejść do lokalu, nawet jest kartka wywieszona. No dobra, zobaczymy, jak to smakuje, ile zapłacę i co tam w środku jest. Zjadłem już tych kebabów kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt, można powiedzieć. Także jakieś tam rozeznanie mam, no ale nie każdy ma taki smak jak ja i nie każdy ma takie oko jak ja. No dobra, właśnie znajdujemy się pod właśnie tą restauracją Lawino, do której zaraz wejdę i zamówię tego kebaba w bułce. Tutaj mamy opinię Lawino na Lieferando mamy 5,5, 4,6 tysiąca opinii, a na Google mamy 4,4 gwiazdki, 370 opinii. Tutaj macie podane, kiedy jest otwarte i kiedy robią dowózkę do domu. Jeden z najtańszych kebabów w mieście, także sprawdzimy sobie zaraz. Zapraszam.
Moin.
Moin.
Hallo. Guten Tag.
Kann ich schon Döner bestellen?
Ja, natürlich.
Welche Fleisch ist da?
Döner und Gyros. Kebab, Kebab und Gyros.
Ist kein Hähnchen.
Kein Hähnchen, nein, leider. Gyros?
Ja, dann zweimal, ja, zweimal Döner mit Kräutersoße.
Welche Soße? Zweimal mit Gyros? Also beide mit Gyros?
Ja, genau.
Okay. Kräuter?
Kräutersoße und eine ohne Zwiebel.
Einmal ohne Zwiebel. Alles klar.
Bitte da X machen oder so.
Machen wir. Alles kein Problem.
Ja, okay. Zamówienie zostało wykonane, <laughs> proszę Państwa. Zamówiłem dwa, bo jeden dla mnie, a jeden dla kogoś innego, ale ja będę testował tą pełną wersję z cebulą. Jednego zamówiłem bez cebuli po prostu, bo ta osoba nie lubi cebuli. Mam tutaj też paragonik. A na początek oczywiście leci na wagę. Także odpalamy sobie wagę. 489. No a teraz zobaczymy, co jest w środku. Normalny kebab, jak to w Polsce mówią, w bułce. Cebula. Tak mniej więcej wygląda. My się mu przyjrzymy trochę bliżej. Na pierwszy rzut oka no widać mięso. Trochę sosu widać. Kapusta. Ogórek posiekany tak w takie większe kawałki i oczywiście mięso i pomidor. Ja to sobie tak trochę odchylę.
Ogórek, cebula, kapusta, pomidor, a kapusta, to słuchajcie, to jest kapusta lodowa. Nie jakaś tam biała, nie no, biała też jest. Kapusta biała, ale taka nie świeża, tylko z pojemnika po prostu, jak nieraz w sklepie widzicie taką kapustę białą w tych pojemnikach, taką już zalaną czymś, nieraz trafia się z papryką. To jest właśnie taka kapusta, żadna świeża. Ogórek. Ogórek jak ogórek. Czy dobre? Dobre. Zobaczymy, jak to razem smakuje wszystko. Przypominam, że to jeden z najtańszych kebabów tutaj u mnie. A cenę za chwilę zobaczycie. Powiem wam, że smakuje. Jak za tą cenę jeszcze. Może pomidora trochę mało, bo widzę tylko 3 kawałki. Nie wiem, co tam pod spodem dalej jest, ale smakuje to. Kupiłem kiedyś takie kebaby, że gdzie u góry była sama sałata, a na dole było mięso, albo odwrotnie. Zjadło się mięso u góry, a pod spodem tylko sałata. Tu jest to tak rozmieszczone mniej więcej, że to mięso jest do samego końca. Czyli jakby to tak położyć na bok, to by było mięso i sałaty, nie? A nie. Tak, tam mięso, a tu sałata. Albo na odwrót. Także to jest dobre. Powiem wam, za tą cenę naprawdę no, można się najeść. Jest to jeden z najtańszych, przypominam. Sos też dobry, chociaż nie przypomina mi to Kräutersoße. Ten sos powinien być według mnie biały. A teraz podsumowanie. No i oczywiście paragonik do wglądu. Minus to taki, ja lubię na przykład kebaby z czerwoną kapustą, jak tam jeszcze jest świeża. No i ta biała kapusta też musi być świeża normalnie dla mnie. No tutaj była taka z pojemnika, nie? Biała kapusta. Także to jest ten minus. Kiedyś dawali całe plasterki ogórka, teraz to tak siekają, żeby wyglądało dla oka trochę więcej. Były też 4 kawałeczki takie pomidora. Sos mnie trochę rozczarował, bo to chciałem mieć Kräutersauce. A ten sos to był po prostu taki, przypominał mi sos koktajlowy taki. To były takie minusy. A plus jaki? No plus jest taki, że tak jak powiedziałem, mięso było tak dobrze ułożone i te całe sałaty i nawet na dole było więcej mięsa jak u góry. No połknąłem całego i nie powiem, jestem najedzony. Jeszcze cena teraz została do tego. Także tu mamy teraz paragonik. 5,51 Duna.
I druga duna też 5,50. Czy poszedłbym jeszcze raz na takiego kebaba? No na pewno tak, bo cena po prostu jest dobra i jest niedaleko. Są tu koło mnie dwa, a ten drugi kebab, który w innej restauracji się znajduje, będę testował za parę dni. Bliżej centrum oczywiście są inne ceny. To jest tak troszkę na uboczu, inna dzielnica, spokojna dzielnica zarazem. No i też cena jest trochę inna. W tym drugim już jest trochę drożej, ale to za parę dni. Także słuchajcie, zapraszam do subskrypcji kanału. No i tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej, cześć.